Naszym gościem jest Marcin Mroczek. Panie Marcinie, 13. edycja turnieju mikołajkowego, obecność reprezentacji artystów polskich, również pana brata. Czy coś wspominał o udziale w tej imprezie?
Wspominał, że po pierwsze poszło im bardzo dobrze, ze względu na to, że biorą tam udział praktycznie zawodowe drużyny, często zawodnicy, którzy cały czas czynnie grają w pierwszych ligach. Zajęli piąte miejsce, więc można to rozpatrywać jako ogromny sukces.
W sierpniu również drużyna reprezentacji artystów polskich była w Suwałkach, tym razem w meczu gwiazd zmierzyła się z byłymi kadrowiczami prowadzonymi przez Dariusza Dziekanowskiego. Niestety porażka, aczkolwiek teraz będzie szansa do rewanżu, tym razem na hali. Czy macie większe szanse na hali czy na boisku niż na boisku pełnometrażowym?
Trudno powiedzieć, ale z nami bywa tak, że lubimy w meczu przegrywać po to, żeby wyprowadzać później wynik na korzystny dla nas i zazwyczaj tak było w naszej karierze. Nie wiem, jak będzie tym razem. Mam nadzieję, że łatwo pola nie oddamy i będziemy silną drużyną, która na pewno będzie takim czarnym koniem turnieju, zważywszy, że w większości u nas grają amatorzy, miłośnicy piłki nożnej, ale raczej lepiej im to idzie przed telewizorami niż na boisku, ale staramy się i nie jedna drużyna, nawet zawodowa, przekonała się, że z nami łatwo nie jest i ponosiła klęskę.
Skąd zainteresowanie sportem i dlaczego piłka nożna?
Ja myślę, że piłka nożna, dlatego że chyba każdy facet lubi ten sport. Myślę, że to jest gra drużynowa, nieprzewidywalna, która oprócz tego, że wymaga sporych umiejętności fizycznych, to też takiego myślenia na boisku. I myślę, że to jest właśnie pasjonujące, że w piłce nożnej nie da się nic przewidzieć. I nawet nieraz najlepsza drużyna przegrywa ze słabeuszami i to jest piękne. A zamiłowanie do sportu to od dziecka. Myślę, że za moich czasów, kiedy jeszcze nie było komputera, no to piłka nożna była na pierwszym miejscu, rzucało się plecak po szkole i pierwsze co, to trzeba było rozegrać porządny mecz w piłce nożnej za blokiem, a dopiero później lekcje.
Kto jest lepszym piłkarzem, pan czy pana brat bliźniak?
To zależy od dyspozycji, ale gramy na różnych pozycjach. Bywało tak, że ja odnosiłem kontuzję, więc brat był w lepszej formie, bywało na odwrót. No ja jestem po kontuzji barku, więc trochę jeszcze dochodzę do tej formy. Brat jest w pełni gotowy, ale gramy na różnych pozycjach. On gra na obronie, ja gram często w pomocy i w ataku.
Ma pan mnóstwo wielbicieli w Suwałkach. Może byśmy zachęcili suwalskich kibiców po to, aby licznie zjawili się na hali OSiR w Suwałkach.
Słuchajcie, zapraszam wszystkich z okazji Mikołajek, z okazji zbliżających się świąt, żeby jeszcze przed świętami spędzić wspaniale czas, nie tylko przed telewizorem, bo tego na pewno będziecie w święta mieli mnóstwo, ale też aktywnie na hali 20 grudnia, na hali
OSiR.
OSiR w Suwałkach. Będzie się działo, będą emocje, będziemy grać wysoki, silny, mocny futbol i na pewno nie zabraknie niespodzianek. To na pewno. Zapraszam wszystkich.
Dziękuję.
Dzięki, pozdrawiam i życzę wesołych świąt.